Już drugi rok z rzędu dzieci z Pieszyc miały możliwość uczestniczenia w turnieju halowej piłki nożnej. W święto Niepodległości jedenastego listopada prawie setka młodych zawodników rozgrywała swoje mecze na hali tamtejszego zespołu szkół. Rywalizacja rozpoczęła się już przed południem i miała potrwać przez większą część tego dnia.
Zabawa okazała się bardzo trafiona, zgłosiło się bardzo dużo drużyn dziecięcych i młodzieżowych i myślę, że naprawdę dzieci bardzo dobrze się bawią. Przyszło wielu rodziców, opiekunów dzieci, także myślę, że miło spędzą ten świąteczny dzień właśnie tu na hali sportowej podczas rozgrywek halowej piłki nożnej.
Rozgrywki ulubionej dyscypliny młodych sportowców niezmiennie cieszyły się dużym entuzjazmem. Tego dnia nie brakowało emocji na boisku, jak również i poza nim. Niektóre składy dysponowały już doświadczeniem zdobytym w trakcie ubiegłorocznego turnieju.
Spodziewamy się po przeciwnikach dobrej gry. Postaramy się te, teraz wygrać mecz i przejść do finału.
Bardzo mi się podoba, dobrze, dobrze grają. Najbardziej mi się podobała gra Barcelony.
Jak y, taki Dominik dobrze grał, jak strzelał, jak Rafał. Najbardziej zależy od bramkarza, żeby dobrze bronił.
Ta impreza jest zorganizowana już po raz drugi, bo drugi rok z rzędu działa na terenie Pieszyc Stowarzyszenie Być Dla Pieszyc, które jest organizatorem. Nie byłoby to oczywiście możliwe, gdyby nie liczni sponsorzy, którym dzisiaj z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję.
My pierwszy raz tu gramy z Fix Night. No przeci...
Fight Night, jedynka Pieszyce.
Fight Night, no jedynka Pieszyce. Po prostu z trójką będzie najgorzej. Dominik mnie stchórzył i ja muszę za niego grać w, w rezerwie.
Pierwszy raz gramy, mamy drużynę F C Barcelona. Moja drużyna jest fajna. Postrzelamy sobie bramy. Świetne bramy idą w meczu. No na przykład graliśmy takie e, treningi, mieliśmy, rozgrzewaliśmy się, graliśmy takie meczyki, składy sobie robiliśmy, takie coś.
Kilka zespołów dysponowało lepszym przygotowaniem do gry i wyszkoleniem niektórych zawodników. Poziom uczestniczących drużyn był zróżnicowany.
Nie jest ani łatwy, ani trudny. Taki pół na pół.
Od czego może zależeć wygrana w piłce halowej? Czy to jest bardziej kwestia dobrego ataku czy obrony?
Obrony i ataku, jak zawsze w piłce.
Głównym celem, jaki przyświecał organizatorom imprezy, było zapewnienie młodym pieszyczanom rozrywki w czasie wolnym. Dzięki zorganizowanemu turniejowi młodzież mogła pożytecznie spędzić ten czas. Środowe zawody zapewniły biorącym udział dużo emocji i dobrej zabawy.
Najbardziej nasze działania są skierowane do dzieci i młodzieży poprzez właśnie sport, bo uważam, że ta, ta forma zabawy, zajęcia pozalekcyjnego jest dobrą formą zagospodarowania czasu wolnego, żeby dzieci i młodzież nie kusiło coś innego, bo dzisiaj wiemy, my dorośli, że jest wiele sfer życia takiego pozaszkolnego, pozadomowego, gdzie dzieci mogą no, jakieś wpaść w jakieś nałogi, które no, uważam są dzisiaj niepotrzebne, wręcz złe.
W meczach finałowych wyłoniono najlepsze ekipy. Młodzi zawodnicy z Pieszyc już teraz mogą myśleć o kolejnym wydarzeniu z tego cyklu. W międzyczasie Stowarzyszenie Być Dla Pieszyc już przygotowuje się do organizacji kolejnych imprez sportowych.